Czajnik to cudowne narzędzie pozwalające zrobić sobie herbatkę czy kawusię. Każdy ma go w domu, no może z wyjątkiem tych, którzy go nie mają. Jednakże, mimo tej potęgi oferowanej przez to potężne narzędzie, jest jeden problem. To dziadostwo lubi się zakamienić. Osad ten to w głównej mierze węglan wapnia i węglan magnezu, które sobie pływają w wodzie. Żeby pozbyć się tego badziewia, wystarczy zrobić to, co następuje. Bierzemy rozcieńczony kwas octowy, czyli tak zwany ocet. W celu łatwiejszego zapamiętania tej nazwy skojarzmy to sobie z pierwszymi literami tej substancji. Ocet składa się z tlenu, węgla i łacińskiego et, czyli i. Bierzemy więc tlenowęgliego do wodowaru i gotujemy do czerwoności. Zachodzi tutaj zabawna reakcja, bo nasze C A C O trzy miesza się z tlenowęglim i powstaje octan wapnia, woda i wydziela się C O dwa.